Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy przepis na idealny przecier pomidorowy, tak aby wykorzystać te najlepsze w sezonie pomidory, żeby one trwały przez cały rok. Zaczynamy. Pamiętajcie, że listę składników znajdziecie pod filmem, natomiast wyjaśnienie teorii pięciu elementów tu. Zacznijmy od sparzenia pomidorów, ponieważ aby zrobić przecier pomidorowy, mamy e, takie dwie techniki. Pierwsza to jest po prostu wycięcie szypułek i e, pokrojenie pomidorów w całości ze skórką, z nasionami, e, ugotowaniem ich i przetarciem przez sito, ale jest to dość pracochłonne e, i naprawdę trzeba się nieźle przez to sito poprzecierać, tak żeby e, te twarde skórki pozostały na nim, a nie w słoiku. E, łatwiejszym, myślę, sposobem, jeżeli nie macie na przykład jakiejś maszyny takiej przecierającej, to właśnie sparzenie pomidorów, ściągnięcie skórki i wtedy możemy ugotować całość i już nie musimy się martwić przecieraniem. Mam tutaj już garnek wrzącej wody i przygotowany, czy raczej przygotowaną miskę bardzo zimnej wody. I teraz po prostu opuszczam pomidory na jakieś dwadzieścia do trzydziestu sekund, tak aby sparzyły się i żeby ta skórka łatwo nam odeszła. Pomidory wcześniej naciąłem na taki krzyż, tak żeby ta skórka łatwiej odchodziła. Dobrze jest to zrobić wcześniej. Zobaczcie, że łatwiej później będzie Wam ściągać tą skórkę. Pomidory już sparzone. Zobaczcie, jak bardzo teraz łatwo schodzi skórka, praktycznie sama. Skórki zdjęte. Teraz potrzebujemy te, teraz jeszcze tylko wyciąć szypułki i mniej więcej tak bardzo niechlujnie, nawet na czwórki pokroić pomidory. Pozwoli to troszeczkę skrócić czas gotowania. One są naprawdę dojrzałe. Poczekajcie na naprawdę taki szczyt sezonu, środek września mniej więcej, kiedy te pomidory są bardzo, bardzo dojrzałe. Pomidory pokrojone wstawiamy na gaz. Wracając do naszej e, kolejności elementowej, mamy sparzone pomidory. Teraz dodajemy oliwę. E, są też różne szkoły. Niektórzy w ogóle nie dodają oliwy i są to tylko tak naprawdę takie przeciery właśnie z samego warzywa. Ja lubię dodawać, ona dodaje takiej minimalnej głębi, takie jeszcze inna płaszczyzna smakowa pojawia się właśnie w takim przecierze. To był smak słodki, element ziemi. Teraz element ostry, pieprz. Tak odrobinę, ponieważ nie chcę, żeby to już było konkretne danie, tylko żeby gdzieś tam jakieś nuty aromatyczne e, migotały w tle właśnie e, w moich przetworach. Na sam koniec element słony, sól.
Też nie za dużo, na taką ilość trzy kilo pomidorów, trzy szczypty soli. Przykrywamy pomidory i od momentu zagotowania czekamy około dwudziestu minut, przecier będzie gotowy. Nasz przecier gotował się już dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i jest na pewno gotowy. Przełożę go sobie teraz właśnie tutaj na deseczkę, żeby Wam pokazać. Zobaczcie, pomidory rozpadają się same, są bardzo miękkie, dlatego nie trzeba przesadnie ani ich blendować. E, I tak, jak e, konserwujemy e, nasze przeciery? E, ja tak naprawdę przelewam po prostu wrzący e, przecier do wyparzonych e, wcześniej słoików. Zakręcam albo e, zamykam po prostu jak tutaj. Odwracam je do góry nogami w ten sposób i czekam, aż one kompletnie wystygną sobie same. E, I tak naprawdę nigdy nie miałem problemu e, z pleśnią. Robię te pomidory naprawdę od wielu, wielu lat e, i spokojnie wytrzymują jeden rok. E, Myślę, żeby wytrzymały dłużej, ale po prostu zazwyczaj nie dożywają więcej niż marzec, kwiecień. Zazwyczaj wtedy mi się już po prostu kończą. Ale jeżeli chcecie być na pewno pewni, że nic się nie stanie, taki słoik po prostu wstawiacie albo do nagrzanego piekarnika sto sześćdziesiąt stopni, tylko oczywiście nie mogą być to, to być weki, ponieważ może się stopić e, ta gumka, e, i około godziny w takim piekarniku, albo e, do gotującej się wody, garnek, wrzątek, e, wstawiacie słoik tak, żeby poziom wody nie, e, nie przelewał się ponad e, nakrętkę. Ja jeszcze na dno garnka z wrzącą wodą wkładam po prostu ścierkę, ponieważ gotująca się woda podnosi słoiki i one stukają, mogą po prostu pęknąć. Także moje słoiki po prostu, jeżeli pasteryzuję, stoją sobie po prostu na takiej ściereczce. Wszystko jest zanurzone we wrzątku. Po mniej więcej czterdziestu minutach możemy uznać, że słoiki zostały zapasteryzowane. Mm. Cudowny, intensywny, pomidorowy smak. Lekko tylko posolone, e, tak żeby nie były mdłe. Później i tak w każdym daniu one nabiorą swojego własnego charakteru, akurat e, dosalając, dopieprzając, czy po prostu przyprawiając w inny sposób. Ta oliwka też gdzieś tam e, z tyłu gdzieś migocze, ale bardzo delikatnie. E, myślę, że to dobrze zbilansowany e, smak e, i naprawdę będzie Wam smakował przez całą jesień, zimę i wiosnę. Jestem super ciekawy, jakie Wy przetwory robicie na zimę. Jeżeli Wam podobał się ten przepis, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia przy kolejnym roślinnym przepisie WegeTuby. Hej!
Bardzo smaczne wyszły przetwory z pomidorów. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zrobić inny przepis na właśnie pomidora, to znajdziecie taki u mnie ketchup.